Hej, witam Was serdecznie na kanale Technowinki. Dzisiaj zajmiemy się po raz kolejny konsolą PlayStation pięć, co może być tak zwanym game changerem właśnie w konsoli nowej generacji od Sony. A takim game changerem może być właśnie to, co trzymam w ręce, czyli właśnie pad od konsoli PlayStation pięć, który jest czymś zupełnie innym niż do tej pory mieliśmy do czynienia ze wszystkimi właśnie kontrolerami do konsol i nie tylko. Przedstawię właśnie możliwości tego pada na podstawie gry Astro's Playroom, gry, która jest preinstalowana i jest darmowa na wszystkich konsolach PlayStation pięć, które będą właśnie dostępne w sprzedaży. Tak więc nie przedłużam już wiele więcej i zapraszam Was serdecznie do materiału. No dobrze, rozpocznijmy sobie, uruchommy sobie powoli naszą właśnie grę Astro's Playroom. Przepraszam, że taki trochę kadr z daleka i tak może być mało widoczny telewizor, ale nie o właśnie telewizor, nie o to, co wyświetlane jest na obrazie w dzisiejszym materiale się rozchodzi. Rozchodzi się o to, co odczujemy skorzystając właśnie z pada DualSense na konsoli PlayStation pięć. Ja będę starał się Wam przedstawić wszystkie swoje odczucia, doświadczenia, swoje doznania właśnie skorzystania z pada DualSense. Zaczynajmy. I teraz tak, w tym momencie generalnie, z, nie wiem czy to słyszycie, na pewno słyszycie właśnie na tym, z głośnika właśnie pada wydobywa się dźwięk. W momencie, w którym przelatuję koło jakichś przedmiotów, to czuję właśnie takie większone, zwiększone wibracje z każdej strony, z której przelatujemy koło jakiejś strony, tak jakby dosłownie były jakieś zawirowania powietrza. W tym momencie właśnie, jak, jak ten tak jakby pad się buduje, to czuć jakby właśnie wszystkie te elementy, które tam były składane, zaczynały się właśnie odtąd i tak się wszystko powoli układało właśnie w tym padzie. Było odczucie właśnie takiego, no tak jakby właśnie wszystkie te elementy się składały i tam uderzały faktycznie tak jak to uderzało właśnie na tym e, filmiku, tak właśnie uderzały od tego początku do samej góry. I czym było wyżej, tak jakby było, było odczucie, jakby ten pad był coraz cięższy właśnie u góry. Takie no ciekawy właśnie sposób właśnie na przedstawienie właśnie rozgrywki troszkę w inny sposób. Dobrze, teraz w momencie mamy właśnie pokazane, jak działają nam adaptacyjne e, efekty, czyli adaptacyjne triggery. Właśnie deweloperzy gier w różny sposób zadaptować e, możliwości właśnie tych triggerów. I w tym momencie tak, o ile sam trigger jest dościśnięty do samego końca, tak w tym momencie, w tym, w tym miejscu, nie wiem czy widzicie, dostaję taką delikatną blokadę, przestawiam mi. Zresztą widzicie też tam pojawia się właśnie, że ruszam w tym momencie tym właśnie triggerem. I dopiero w momencie, w którym przeważę ten moment, jaki taki spust, abyśmy po prostu naciskali właśnie i nagle przeskakuje. I tak właśnie chyba Andat E U fajnie to podsumował. Jest takie odczucie, jak masz zapalniczkę Próbujesz odpalić zapalniczkę i nagle ten kamień tak przestawia, potem puch, jest takie puszczenie i te, ta iskra idzie. Coś właśnie podobnego, tak dobrze to przedstawia się to odczucie. I dodatkowo, w momencie, w którym naciśniemy też właśnie nasze triggery, to też czujemy wibrację z jednej z tej strony właśnie, czyli jeżeli naciskam spust właśnie z lewej strony, to czuć wibrację, tylko że pad wibruje nam z jednej strony, z lewej strony. Jeżeli naciśniemy właśnie z prawej strony, to czujemy, że pad właśnie wibruje nam z prawej strony. Też właśnie ciekawa, ciekawa właśnie imersja. Dobrze, przejdźmy dalej. W tym momencie mamy pokazane możliwości dotykowego panelu, no, który już tak naprawdę był w DualShocku cztery. Zwyczajnie rysujemy i tak jak rysujemy po tym, no to to nam się pojawia właśnie na monitorze, właśnie na naszym wyświetlaczu, na naszej konsoli, tak? No oczywiście przy momencie, w którym rysujemy cokolwiek, to też pojawiają się właśnie wibracje, tak jakby rysuję z tej strony, pojawiają się wibracje z tej strony, rysuję z tej strony, pojawiają się na padzie wibracje z tej strony, tylko z tej strony. Czym mocniej to zrobię, tym mocniej czuć wibracje. Czym delikatniej, to też tym delikatniej czuć wibracje. W tym momencie właśnie jak nam astroboty wskakują do naszego pada, to czujemy tak, jakby one właściwie tam wpadały i uderzały. Oczywiście są czujniki ruchu na padzie, czyli jak pada przekręcimy, no tak on czuje naszą właśnie reakcję na ręce. I w tym momencie, jeżeli przechylamy pada, to czujemy, jak te astroboty tak jakby się przewalały po tym padzie, tak jakby się turlały po tym padzie i uderzały o ścianki tego pada. I do tego wszystkiego z pada wydobywa się dźwięk właśnie tych astrobotów, taki, taki piszczący dźwięk tych astrobotów, co powoduje taką jeszcze większą imersję, tak mam wrażenie, jakby te astroboty faktycznie tam były, bo dźwięk wydobywa się nie z telewizora, tylko właśnie z pada. Przejdźmy dalej. No i oczywiście teraz możliwości mikrofonu. Jeżeli będziemy krzyczeli, to też właśnie te, te astroboty usłyszą to. Krzyczymy, astroboty zaczynają też krzyczeć. Rozpocznijmy powoli naszą grę. Mamy ciekawą rzecz. Ustawiamy naszym, naszym padem, ustawiamy, w którym kierunku ma nam naprawdę Astrobot wystrzelić. Ok, ustawmy sobie w tą stronę. Ruszamy po panelu dotykowym i Astrobot wyskakuje właśnie tak jakby z naszego pada i ląduje właśnie na ziemi. I teraz możemy sobie powoli wędrować. I teraz będzie każda, każde uderzenie, każde tąpnięcie stópki właśnie naszego Astrobota, jeszcze czujemy tak jakby o, tupnął właśnie po naszym padzie. Za każdym razem właśnie każdy, każdą jego postawienie stopy czuć właśnie na padzie. W momencie, w którym zejdziemy teraz na inną powierzchnię, idziemy właśnie po tej szybce, to też jest dźwięk tak jakbyśmy tupali właśnie z, z stopami po szybie jakiejś. Też właśnie taki dźwięk, więc to też jest ciekawe. W tym momencie przytrzymujemy właśnie klawisz kwadratu i w momencie, w którym naciągamy, to czujemy tak jakby się dosłownie jakaś sprężyna. Czy kojarzysz taki efekt, jak naciągacie sprężynę i ona tak przeskakuje tak po trochu, jakby się właśnie rozprężała. To właśnie dokładnie takie mamy odczucie na naszym padzie. Naprawdę odczucia właśnie użytkowania tego padu to jest coś zupełnie innego niż do tej pory mieliśmy. I teraz właśnie też jak leci, to tak czujemy, tak jakby się wszystko trzęsło dookoła nas. Dobrze.
I teraz tak, stąpamy po trawie, czujemy takie bardzo delikatne wibracje, tak faktycznie jakbyśmy stąpali, nie wiem, po trawie. No ciężko, ciężko, ciężko jest to dosłownie słowami ująć te doświadczenia właśnie użytkowania tego pada. Ale jest to delik-, zupełnie dużo delikatniejsze stąpanie jego stóp jest właśnie teraz na trawie, niżeli było na, na szybie, czy jeżeli było na właśnie metalu, tak jak widzieliśmy tam wcześniej. Kolejna ciekawostka, właśnie tutaj w tym miejscu będziemy wchodzili na nasz kabel. I już jest zupełnie inne uczucie. Mamy takie, jak, jak chodzimy po tym, stąpamy po tym, jest tak jeszcze delikatniejsze odczucie, niżeli było to na właśnie naszej trawie. I jest takie, w momencie jak weszliśmy na tą linę, jest takie, poczuliśmy jakby sprężynowanie też tej liny właśnie na naszym kontrolerze. Też takie ciekawe, ciekawe właśnie odczucie. Jak stoimy tutaj, raz, że słyszymy spada dźwięk tak jakby wiatru, to dwa, jak ten wiatr wieje, to czujemy też takie delikatne właśnie wibracje, z jeszcze zupełnie inne, inne wibracje niż do tej pory mieliśmy do czynienia przy wcześniejszych, co mówiłem. I faktycznie czuć tak, jakby nam się wiatr owiewał dookoła. Tak jakby wszystkie nasze, e, nasze ciuchy właśnie drżały, jak mamy luźniejsze ciuchy, tak jakby one drżały właśnie e, na tym wietrze. Dobra, i teraz przejdziemy do kolejnego efektu właśnie. W tym momencie pada nam deszcz. Dosłownie mamy takie uczucie na padzie, jakbyśmy właśnie trzymali parasolkę w ręce i czuli, jak po parasolce nam właśnie pada, padają krople deszczu, takiego grubszego, co prawda, ale takiego właśnie jakby takiego delikatnego, takiego grubszego, ale delikatnego, spokojnego deszczu, właśnie jakby krople nam padały właśnie na parasolkę. Tak, w momencie, w którym wchodzimy też właśnie w wodę i stawiamy kolejne kroki, jest zupełnie inny dźwięk spada, jest zupełnie właśnie inny odczucie pochodzenia po właśnie tej powierzchni. Zresztą tak samo spada, jak w momencie, w którym pada deszcz właśnie na naszą parasolkę, też słyszymy, spada takie właśnie kropelki deszczu, jakby padały właśnie na naszą parasolkę. I teraz już kolejny efekt, właśnie zaczął nam padać grad właśnie w naszej grze. I też jest zupełnie inne odczucie. Raz, że słyszymy dźwięk tak jakby właśnie grad padał na ziemię i tłukł się. Właśnie nie dość, że słyszymy tak jakby dźwięk tłuczonego szkła, tłuczonego lodu, to jeszcze też ten, ten e, wibracje na padzie są zupełnie czymś innym i tak faktycznie jakby na naszą parasolkę padało już coś właśnie grubszego, zupełnie inne odczucie, niżeli przed chwilą mieliśmy, e, gdy padał deszcz, który był delikatniejszy, który był właśnie nawet wibracje czy dźwięk był zupełnie czymś innym. Także kolejny efekt i chyba na tym już pozostanę na dzisiejszym materiale. Generalnie rzecz ujmując, doznania właśnie, które mamy, doświadczymy na nowym kontrolerze konsoli PlayStation pięć, to jest coś zupełnie innego niż mieliśmy do czynienia z czymkolwiek do tej pory. Ponieważ ten kontroler przenosi tak naprawdę imersję z grami na zupełnie inny poziom. Teraz tylko jest pytanie tak, jak deweloperzy zastosują właśnie te możliwości pada, jak będą właśnie dawali te możliwości właśnie naszego kontrolera, jak będą wykorzystywali te możliwości właśnie tych e, adaptacyjnych triggerów, czy właśnie tych haptycznych wibracji. Bo to, co dało Sony właśnie w kontrolerze, jest czymś naprawdę zupełnie innym.
Dodatkowo jeszcze podsumujmy sobie ergonomię użytkowania pada. Na obecną chwilę ten pad leży mi świetnie w dłoni. Tylko ja mówię, ja też nie jestem dobrym wyznacznikiem, bo ja mam dość małe dłonie, więc ciężko mi ciężko powiedzieć. Ale też słyszałem opinię osób, które mają duże dłonie, którym też pad leży dobrze w dłoni. Zresztą też słyszałem opinię osób, które mają większe dłonie, które też mówią, że ten pad im w miarę leży fajnie w dłoni i nie mają właśnie z nim problemu i jest naprawdę wygodny. Dodatkowo, jeżeli chodzi o jakość wykonania, to nie mam czegoś takiego, takiego efektu jak na DualShocku cztery, że będzie przekręciliśmy pada i pojawiały się jakieś dźwięki. Popatrzcie, wykręcam go dość mocno, żadnych dźwięków, żadne dźwięki nie wydobywają się właśnie z naszego kontrolera. Wygląda na to, że właśnie Sony wzięło sobie do serca właśnie to, co mówili użytkownicy właśnie wcześniejszych właśnie kontrolerów i tak naprawdę te kontrolery poprawiło. Fajnie się go trzyma w dłoni, jest troszeczkę tak jakby odczucie, jakby był troszeczkę większy, jest wygodniejszy moim zdaniem do trzymania, zdecydowanie jest wygodniejszy do trzymania. Tylko minus powiedzieć na temat tego kontrolera, to jest to tutaj takie wykończenie pada. Praktycznie cały czas dłoń mieści mi się właśnie w tym zakresie, nie dotykam tego, ale jak na przykład sobie trzymam tak pada jak teraz luźno, to czuję właśnie te takie ostre zakończenie. Mogę troszeczkę to zrobić łagodniejsze. Ja wiem, że to prawdopodobnie chodziło o design, żeby też to ładniej wyglądało i w większości to nie będzie przeszkadzało. Gdy będziemy grali, normalnie grali, no to nie będzie przeszkadzało. Myślę, że w tym materiale to by było tyle. Myślę, że powiedziałem w miarę wszystko na temat odczucia, doznania właśnie e, z nowego kontrolera. Dopóki tak naprawdę nie spróbujecie sami, nie weźmiecie kontrolera do ręki, nie zobaczycie sami możliwości tego kontrolera, to nie, nie zrozumiecie, o czym mówię. Ale te odczucia są to coś zupełnie innego i naprawdę powiem szczerze, to może być fajny game changer właśnie jeżeli chodzi o tą generację konsol. Zobaczymy tylko tak naprawdę, jak deweloperzy wykorzystają możliwość tego pada. Podejrzewam, że niestety studia jakieś zewnętrzne, e, które tworzą gry na multiplatformowe, no to te studia nie będą wykorzystywały możliwości tego pada. Mam nadzieję, że chociaż, chociaż studia Sony wszystkie będą wykorzystywały tego właśnie możliwość tego pada, żeby to nie skończyło się tak, jak było właśnie z panelem dotykowym, że nawet właśnie studia Sony nie wykorzystywały tego panelu dotykowego. Dobrze, dajcie mi znać w ogóle, co wy sądzicie na temat właśnie pada oraz konsoli PlayStation pięć, co sądzicie na temat właśnie tej właśnie nowej generacji konsoli od Sony. Jest to jeden z pierwszych materiałów właśnie z cyklu e, takiego mojego, moich testów właśnie konsoli, różnych aspektów tej konsoli, czy właśnie w tym momencie zacząłem, e, dzisiaj zacząłem właśnie od pada mówiąc, później będę przechodził też na gry, jak wyglądają gry we wstecznej kompatybilności, next genowe, żeby wam pokazać możliwości, jak wygląda faktycznie gameplay na konsoli PlayStation pięć właśnie z nowymi grami. Oczywiście sumarycznie za jakiś czas, jak już przetestuję sobie wszystko, wszystkie swoje doświadczenia, to też zbiorę całą, całą wiedzę i zrobię taką generalną recenzję tej konsoli, więc mam nadzieję, że takie materiały Ci się też będą podobały. Jeżeli tak, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych materiałów z PlayStation pięć, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału. Na środeczku będzie pojawić ikonka subskrypcji, po lewej i po prawej będzie pojawić kolejne materiały, czy to o konsoli PlayStation pięć, czy też inne materiały z mojego kanału.
Mam nadzieję, że właśnie ten materiał Ci się spodobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, jeżeli nie, łapkę w dół. A w sumie mnie pozostaje już nic innego, jak tylko pięknie z wami pożegnać i do zobaczenia. Cześć!